Dzień dobry, tu ja mówię i od razu zaczynam od górnego C, od patosu nawet, można powiedzieć. Chciałbym wyrazić swój najgłębszy szacunek dla organizatorów i uczestników Marszu Niepodległości. Bez względu na to, co za chwilę wszyscy usłyszycie i my wszyscy usłyszymy o tym, jaki to był chuligański, nieodpowiedzialny wybryk, który wymorduje nasze babcie, dziadków i w ogóle ze trzy pokolenia do tyłu i do przodu. Mogę oprócz głębokiego szacunku dla Was powiedzieć coś jeszcze, mianowicie przeprosić, że mnie tam nie ma. Powinienem tam być. Powinienem być wśród ludzi, którzy mają odwagę w tej chwili manifestować nie tylko swoje przywiązanie do Polski, do tradycji, do wartości, ale mają też odwagę przeciwstawić się całej tej paranoi i szantażom emocjonalnym doprowadzającym Polskę w wymiarze gospodarczym do bankructwa, a w wymiarze społecznym do rozbicia całkowicie więzi społecznych i rodzinnych. Najmocniej przepraszam, mnie tam nie ma. Z drugiej strony nie będę hipokrytą, doskonale wiecie, że nie jestem specjalnym zwolennikiem obozu narodowego, nie jestem zwolennikiem Konfederacji, ani też obozu politycznego, który ten marsz organizuje. Wielokrotnie wypowiadałem się krytycznie na wasz temat, z wzajemnością, o co nie mam żalu i pretensji, bo w tej chwili najważniejsze jest to, żeby stanąć po jednej stronie i mówić jednym głosem. Otacza nas gęsta atmosfera paranoi i za to, co zrobiliście, będziecie znów odżegnywani od czci i wiary. Za to, że spłonął gdzieś tam jakiś balkon, podobnie jak kiedyś ruska budka i za wiele innych incydentów, które zdarzały się zawsze na tej imprezie, a w większości były prowokacjami. O to się nie martwcie, tym się nie przejmujcie. Zresztą jesteście zahartowani w boju, doskonale wiecie, jak się przed tym bronić. Ale gdyby była wam potrzebna jakakolwiek pomoc albo gotowy wzór do odpowiedzi na wszelkiego rodzaju zarzuty, to pamiętajcie, że nie tak dawno odbywała się cała seria imprez lewackich, gdzie został wypracowany model prowadzenia dyskusji, prowadzenia polemiki ze wszystkimi krytykami i ten model został podpisany przez najważniejsze autorytety. Jeśli was spytają, dlaczego wyszliście na Marsz Niepodległości jak co roku, pomimo śmiesznej pandemii, zawsze możecie odpowiedzieć, trzeba było nas nie wkurwiać. Tak jak odpowiadały feministki, różnego rodzaju grupy lewackie, a profesorowie, językoznawcy uznali to za normalny język i dopuszczalny język ulicy, ponieważ w ten sposób się wyraża emocje w ważnych dla społeczeństwa sprawach. Jeśli będą wam zarzucać chuligaństwo, stosowanie przemocy, niewłaściwe odnoszenie się w przestrzeni publicznej, zawsze możecie odpowiedzieć wypierdalać. Tak jak krzyczały feministki i ruchy lewicowe na ulicach i znów było to autoryzowane przez największe autorytety Gazety Wyborczej, TVN-u 24 i parę innych komunikatorów. No i wreszcie, drodzy uczestnicy Marszu Niepodległości, jeszcze jedna bardzo istotna rzecz, jeszcze jedna bardzo istotna sprawa. Gdyby wam stawiano zarzuty, że przyczyniacie się do rozpowszechniania śmiercionośnej, najgroźniejszej, bezobjawowej choroby na świecie, to zawsze możecie się powołać na autorytety medyczne wszystkich wirusologów, a co najmniej kilku, między innymi niejakiego profesora Simona, który twierdził, że w ramach takich manifestacji, w ramach takich demonstracji rozprzestrzeniania wirusa należy ocenić poniżej 1% możliwość rozprzestrzeniania tego wirusa. Zatem macie gotowy pakiet odpowiedzi na wszelkiego rodzaju zarzuty, jakie się za chwilę pod waszym adresem pojawią. Natomiast z mojej strony jeszcze raz najwyższy szacunek i jeszcze raz przepraszam za to, że mnie tam nie ma, a powinienem tam być pomimo różnic poglądów, pomimo różnych stanowisk, jeżeli chodzi o odniesienie do życia politycznego. Powinienem tam być z wami, powinienem z wami maszerować. Jeszcze raz za to przepraszam, że mnie tam nie ma. I na koniec, nie ufajmy nikomu, nie wierzmy w nic, analizujmy fakty. Moje przesłanie nadal jest aktualne i będę je powtarzał do znudzenia. Dziękuję za uwagę.